Siema wszystkich, witam Was na moim nowym kanale na YouTubie. Dzisiaj kręcę mojego pierwszego vloga. Siedzę już w samochodzie, właśnie będę jechał na trening. Dzisiaj będzie trening nóg. E, na pewno będzie ciężko, ponieważ miałem cztery miesiące przerwy. No, zobaczymy. Pokażę Wam ten trening, później pokażę Wam jakieś posiłki. Oglądajcie. Do zobaczenia. Ok, ja już po przysiadach. Udało się zrobić sto sześćdziesiąt na trzy powtórzenia. I teraz już tylko zabawa.
Ok, ja już jestem po treningu siłowym. Teraz pora na trzydzieści minut cardio. Ok, nogi zrobione, trzydzieści minut cardio zrobione. Wsiadamy do maszyny, jedziemy do domu jeść. Ok, ja już jestem po treningu. No nie było lekko. Mój pierwszy trening od czterech miesięcy. Postanowiłem, że dzisiaj zrobię jako pierwsze nogi. No to co najgorsze, żeby po prostu przecierpieć zakwasy. I za tydzień już będzie dużo, dużo lepiej. Co mogę powiedzieć o tym treningu? No. Eee, myślałem, że zrobię sto sześćdziesiąt na cztery. Tak sobie założyłem przed treningiem. Nie udało się. Udało się na trzy powtórzenia zrobić przysiad. Ale to i tak nie jest źle. Myślę, że za wysoko celowałem. Eee, bo z tego co pamiętam, to w grudniu skończyłem na sto siedemdziesiąt kilo na cztery. Także myślę, że za wysoki wynik, za wyso-, za duży ciężar sobie założyłem. Ale to nic, za tydzień powtórzymy sto sześćdziesiąt. Myślę, że wtedy spokojnie pójdzie na cztery. No i co? Reszta ćwiczeń to już tylko zabawa, żeby dobić objętość. Także na tym mi nie zależy tak bardzo. A jak mówię, zabawa. No i cardio, trzydzieści minut cardio na rowerku. Będę chciał robić trzy sesje cardio w tygodniu. Yy, obecna waga na ten czas to sto, sto osiem i pół kilograma, także chciałbym zbić jakieś pięć kilogramów, żeby sobie ważyć takie sto trzy kilogramy, może sto cztery. Jak się to uda, to będzie pięknie. I tyle na tą chwilę. Jedziemy do domu. Eee, kąpiel, posiłek. No i co? I pokażę Wam jeszcze coś ciekawego może dzisiaj. Do zobaczenia. Tak wygląda posiłek potreningowy. Szybko, dużo węgli prostych potrzebnych po treningu. Zajadamy i lecimy dalej z dniem. Ok, przygotowuję sobie teraz posiłki na resztę dnia. Mam tutaj makaron i mięso mielone z indyka. Takie kotleciki z grilla. Tutaj będą dwa posiłki. Yy, po sto gram makaronu i po około dwieście gram mięsa mielonego. Do tego będą jakieś warzywka yy, i olej lniany. I ostatni posiłek dnia, a będzie taka gotowa makrela, dwieście gram tej makreli z waflami ryżowymi. To będzie wszystko na dzisiaj. Pokażę później finalne posiłki.
Ok, posiłki na resztę dnia gotowe. Teraz zjem sobie jeden z tych pojemniczków. Drugi zabieram do pracy. Makrele tak samo razem z waflami ryżowymi, wodę. I to wszystko na dziś. Pakuję pojemniczki i czas zbierać się do pracy. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Proszę o zostawienie łapki w górę, subskrypcji i obiecuję, że kolejne vlogi będą coraz lepsze, ponieważ tak jak mówiłem na początku filmu, jest to mój pierwszy vlog, uczę się tego, uczę się vlogować. Mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Trzymajcie się, cześć.